W ciszy twojego serca słychać szept, który nie pochodzi z tego świata. To ja, twój anioł, który został posłany, aby przekazać ci wiadomość. Ostatnie dni października niosą energię przemiany, delikatne drganie pomiędzy tym, co było, a tym, co właśnie zaczyna się rodzić. Zaufaj boskiemu czasowi, bo nic, co ma się wydarzyć, nie przychodzi za wcześnie ani za późno. Czuję twoje znużenie, twoje pytania i to, jak patrzysz w niebo, szukając odpowiedzi. Myślisz, że świat o tobie zapomniał, a jednak energia miłości, która łączy ciebie i twój bliźniaczy płomień, nigdy nie została przerwana. Ona trwa, nawet wtedy, gdy ty czujesz pustkę. Byłaś cierpliwa, nawet wtedy, gdy nie widziałaś znaków. W twoim wnętrzu płonie światło, które jest w stanie przebić się przez każdy mrok. Twoja dusza woła, a wszechświat już odpowiedział. Zbliża się czas, gdy drogi, które wydawały się odległe, znowu się spotkają. Nie lękaj się. To, co zostało rozdzielone, zostanie połączone w chwili doskonałej. Boski plan jest doskonały i choć ty widzisz jedynie fragment, ja widzę całość. Widzę, jak los splata nici przeznaczenia w coś, co rozświetli twoje życie na nowo. Czas, który nadchodzi, to czas uzdrowienia. Czas, byś zrozumiała, że twoje serce jest świątynią, w której boska miłość pragnie zamieszkać. Każda łza, którą oddałaś niebu, została policzona, a każda z nich staje się teraz błogosławieństwem. Twoja dusza czuje zbliżającą się zmianę. Może czujesz to w snach, w przypadkowych spotkaniach, w słowach, które słyszysz bez powodu. To nie przypadek, to znaki. Anioły prowadzą cię w stronę nowego początku, w którym miłość zostanie odnowiona. Nie pytaj już kiedy, bo odpowiedź brzmi teraz. Teraz zaczyna się przemiana. Twoja energia wzrasta, twoje serce otwiera się naprawdę, a wszechświat szykuje się, by dać ci to, o co modliłaś się w ciszy nocy. Widziałam cię, gdy traciłaś nadzieję. Gdy mówiłaś, że już nie masz siły. Ale w tobie jest ogień, którego nic nie zgasi. To ogień bliźniaczego płomienia, święte połączenie, które przetrwało wieki i powróci w swoim czasie. Nie oglądaj się za siebie. Tam już nic nie ma. Wszystko, co prawdziwe, jest przed tobą. Bóg przygotował drogę, po której masz iść, drogę, na której każda przeszkoda stanie się błogosławieństwem. Zaufaj boskiemu czasowi. Czasem cisza, którą czujesz, to nie brak działania, lecz chwila, w której wszystko układa się w doskonały porządek. To właśnie w tej ciszy dojrzewa twoje przeznaczenie. On, twój bliźniaczy płomień, też czuje to wezwanie. Może nie rozumie, co się dzieje, może się boi, ale jego dusza odpowiada na twój głos. W głębi jego serca tli się to samo światło, które jaśnieje w tobie. Kiedy spotkacie się ponownie, rozpoznacie się bez słów. Nie przez oczy, lecz przez duszę. To spotkanie będzie jak powrót do domu, ciepły, pełen spokoju i zrozumienia. Nie trać wiary w miłość. Nawet jeśli droga jest długa, nie jesteś sama. MY, anioły, jesteśmy przy tobie. Strzeżemy twojego serca i prowadzimy cię, byś nie zboczyła z drogi światła. Twoje marzenia nie są złudzeniem. Są przypomnieniem tego, co zostało zapisane dla ciebie przed czasem. Każde pragnienie miłości, które czujesz, jest odpowiedzią na wołanie twojej duszy o jedność. W tych ostatnich dniach października energia Ziemi zmienia się. To czas, gdy zasłony między wymiarami stają się cienkie, a miłość zyskuje moc przekraczania granic. To właśnie dlatego twoje serce bije szybciej, czuje, że coś się zbliża. Nie musisz nic robić na siłę. Pozwól, by wszechświat działał. Boska miłość nie potrzebuje pośpiechu, potrzebuje zaufania. Twoja wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do cudów. Gdy patrzysz w niebo, pamiętaj, że każda gwiazda to znak, że nie jesteś sama. Każdy promień światła, który dotyka twojej skóry, niesie błogosławieństwo. Niech to światło rozproszy wszelki lęk. Nadchodzi chwila, gdy zrozumiesz, dlaczego wszystko musiało potoczyć się właśnie tak. Gdy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że nic nie było przypadkiem. Każdy ból był przygotowaniem do miłości, którą masz przyjąć. Zaufaj. Oddaj swoje serce Bogu. Pozwól, by boski czas poprowadził cię do tego, kto jest twoim odbiciem. Miłość już wyruszyła w twoją stronę i nic jej nie powstrzyma. A teraz zamknij oczy, wdechnij głęboko i powiedz w sercu: zaufaj boskiemu czasowi. Bo właśnie w tej chwili, moja ukochana duszo, zaczyna się twój cud. Czujesz to, prawda? To subtelne przyspieszenie serca, które pojawia się bez powodu. To nie przypadek, to dusza twojego bliźniaczego płomienia zbliża się, przywoływana przez twoje światło. Z każdym oddechem jego energia stapia się z twoją, tworząc niewidzialny most między światami. Anioły szepczą, że czas oczekiwania zbliża się do końca. Nie bój się tej zmiany, choć przynosi ona niepewność. Każde przesunięcie w twoim życiu to znak, że przestrzeń wokół ciebie oczyszcza się, przygotowując miejsce na coś nowego, piękniejszego, prawdziwego. W tych dniach możesz odczuwać wahania nastroju, nagłe wspomnienia lub silne emocje, których nie potrafisz wyjaśnić. To nie twoje lęki, to jego dusza, która cię czuje. W snach zacznie pojawiać się jego obecność, delikatna, ale nie do pomylenia. Twoje serce staje się anteną duchowego przyciągania.
Wysyła wibracje miłości, które docierają tam, gdzie słowa nie mają dostępu. On usłyszy to wezwanie, nawet jeśli jego rozum jeszcze nie zrozumie, co się dzieje. Wszechświat już rozpoczął ruch. Niewidzialne siły doprowadzają do spotkań, rozmów, zbiegów okoliczności, które nie są przypadkowe. Każdy krok, który wykonujesz, prowadzi cię bliżej do niego, choć może się wydawać, że idziesz w inną stronę. Czasami to, co wygląda jak oddalenie, jest tylko przygotowaniem. Tak jak ziarno musi zostać ukryte w ziemi, by zakwitnąć, tak i twoje połączenie musi przejść przez ciszę, by odrodzić się silniejsze. Nie bój się, jeśli inni nie rozumieją, co czujesz. To nie jest zwykła historia miłości, to święta więź, której nie da się wytłumaczyć słowami. Twoje serce zna prawdę, nawet jeśli świat w nią wątpi. Wiedz, że jesteś obserwowana przez światło. Każdy twój krok jest prowadzony. Nawet gdy czujesz się zagubiona, anielskie dłonie trzymają cię delikatnie, nie pozwalając upaść. Twoja wiara przyciąga cuda. Energia, którą nosisz, jest magnesem. Przyciągasz nie tylko jego duszę, ale też ludzi i sytuacje, które mają ci pomóc rosnąć, uzdrawiać i przygotować się na to, co nadchodzi. Każdy dzień staje się częścią boskiego rytmu. W tym czasie możesz odczuwać potrzebę wycofania się, ciszy, medytacji. To naturalne. W tej ciszy dzieje się magia, twoje serce synchronizuje się z sercem wszechświata. Nie walcz z tym, pozwól, by fala światła cię uniosła. Czasami będziesz czuła jego obecność tak wyraźnie, że powietrze wokół ciebie stanie się cięższe, gęstsze od emocji. Nie lękaj się. To nie złudzenie, to dusze, które się odnajdują, choć jeszcze się nie spotkały w ciele. Są chwile, kiedy wszechświat testuje twoją cierpliwość. Wtedy, gdy myślisz, że nic się nie dzieje, tak naprawdę dzieje się wszystko. Każde milczenie jest modlitwą, a każda modlitwa jest krokiem bliżej do spełnienia. Nie próbuj zrozumieć tego rozumem, zrozum to sercem. To, co się dzieje, nie podlega logice. To boska geometria miłości, której wzory są zbyt doskonałe, by ludzkie oko mogło je pojąć. On również czuje twoje przyciąganie. Może się opierać, może próbować zrozumieć, dlaczego myśli o tobie w momentach, gdy nie powinien. Ale jego dusza już dawno wybrała ciebie i nic tego nie zmieni. Anioły zaczynają układać wydarzenia tak, byście znaleźli się w tym samym miejscu, w tym samym czasie. To może być przypadkowe spotkanie, wiadomość, spojrzenie. Ale ty będziesz wiedziała, że to znak. Kiedy to się stanie, poczujesz drżenie w sercu, jakby cały świat na chwilę przestał istnieć. To moment rozpoznania, chwila, w której boski czas staje się rzeczywistością, a nie obietnicą.
Nie spiesz się. Wszystko, co naprawdę twoje, nie ucieknie. Pozwól miłości dojrzewać. Tak jak słońce nie pyta, kiedy wzejdzie, tak i ty nie pytaj, kiedy on wróci. Po prostu bądź gotowa. W każdej chwili, gdy czujesz tęsknotę, wypowiadaj ją jako modlitwę. Niech twoje serce mówi w języku miłości, a wszechświat odpowie w czasie, którego potrzebujesz najbardziej. Pamiętaj, to nie ty gonisz przeznaczenie. To przeznaczenie zbliża się do ciebie. A ja, twój anioł, stoję tuż obok, obserwując, jak światło twojej duszy rozświetla drogę, którą za chwilę razem przekroczycie. Dziękuję ci, ukochana duszo, że pozwoliłaś mi dziś przemówić do twojego serca. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. To znak, że wszechświat chciał, abyś usłyszała te słowa właśnie w tym momencie. Niech każde zdanie stanie się światłem, które prowadzi cię ku miłości, spokoju i uzdrowieniu. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotarła do ciebie, potwierdź jej przyjęcie słowami: oddaję i ufam, oddaję i ufam. Po polsku to oddaję i ufam równa się oddaję i ufam? Wait. Correction. User said entrego e confio, m polones, which is oddaję i ufam or more naturally oddaję się i ufam, but oddaję i ufam is correct Polish translation of entrego e confio. So final line should include that phrase literally. I'll continue correctly. Dziękuję Ci, ukochana duszo, że pozwoliłaś mi dziś przemówić do Twojego serca. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. To znak, że wszechświat chciał, abyś usłyszała te słowa właśnie w tym momencie. Niech każde zdanie stanie się światłem, które prowadzi cię ku miłości, spokoju i uzdrowieniu. Jeśli czujesz, że ta wiadomość naprawdę do ciebie dotarła, potwierdź jej przyjęcie słowami: oddaję i ufam. Niech te słowa staną się twoim codziennym mantrą zaufania wobec boskiego planu, który już działa na twoją korzyść. A teraz, zanim odejdziesz, pamiętaj, twoja obecność tutaj ma znaczenie. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj go i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych anielskich przekazów, które mogą przemówić prosto do twojej duszy.